Miłość. Karty przełożę i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, pustelnik. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Ósemka pentakli. Na spodzie talii jest dwójka kielichów i to może być tło czytania. Sedno, pustelnik. To jest mądrość, nasza mądrość. To jest poszukiwanie dla siebie drogi. Jeśli pytasz się o czas, to mówię od 24 sierpnia do 23 września. To jest czas spokoju i rozmyśleń. Chcemy bardziej się zastanowić nad swoim życiem, nad swoją nową drogą. I traktujemy to bardzo poważnie. To jest czas medytacji i zajrzenia w głąb siebie. Chcemy słuchać swojej intuicji. Co wychodzi naprzeciw? Trójka kielichów. To jest człowiek artysta rzeźbiarz, który robi pomniki na groby. A płyty na grób są bardzo drogie, więc artysta posiada duży majątek. Również jego znicz z wkładem olejowym i z dużym knotem jest bardzo imponujący. Pytanie jest, czy chcemy ten knot? Czy ten knot jest najważniejszy? Ale też nie możemy zignorować tego knota. Wynik, odpowiedź, rada, ósemka pentakli. To jest praca nad sobą. Ta praca powinna być długa i żmudna, bo ta długa i żmudna praca i długa droga przyniesie ci rozwiązanie. I zrozumiesz, czego tak naprawdę oczekujesz od życia. I tego ci życzę. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów. Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Kontakt do mnie jest pod filmem.